W małej wsi Lipowa Góra, ukrytej wśród wzgórz Mazowsza, gdzie pola kukurydzy falują latem jak złote morze, a jesienią jabłonie uginają się pod ciężarem owoców, mieszkał młody mężczyzna o imieniu Kacper Nowak. Miał dwadzieścia osiem lat, szczupłą sylwetkę ukształtowaną latami pracy fizycznej i oczy koloru bursztynu, które zawsze wydawały się ukrywać jakiś sekret. Wszyscy w wsi śmiali się z niego, gdy po śmierci dziadka odziedziczył tylko starą stajnię na uboczu, drewnianą budowlę z czerwonymi dachówkami, pełną koni, które dziadek hodował z pasją przez całe życie. Co ty z tym zrobisz, Kacper? Pytali sąsiedzi przy niedzielnym obiedzie. Brat wziął dom i ziemię, siostra pieniądze, a ty tylko te stare konie i walącą się stajnię. Śmiech rozlegał się głośno, bo w Lipowej Górze dziedziczenie stajni brzmiało jak żart losu. Kacper nigdy nie odpowiadał złością. Uśmiechał się tylko cicho i wracał do swoich obowiązków. Od rana do wieczora opiekował się końmi, czystymi małopolskimi i wielkopolskimi, które dziadek kupował na targach w całej Polsce. Karmienie, czyszczenie boksów, jazda po łąkach to było jego życie. W mieście, gdzie studiował weterynarię, czuł się obco, ale tu, wśród zapachu siana i rżenia koni, odnajdywał spokój. Nie mówił nikomu o tym, co naprawdę go dręczyło, o samotności, która rosła z roku na rok, i o uczuciach, które ukrywał głęboko w sercu. W nej wsi jak Lipowa Góra, gdzie kościół był centrum życia, a tradycja dyktowała wszystko, bycie gejem oznaczało życie w cieniu. Pewnego wiosennego dnia, gdy kwitły wiśnie wokół stajni, przyjechał do wsi nowy weterynarz Filip Wojciechowski. Miał trzydzieści lat, pochodził z Poznania, gdzie skończył studia i pracował w dużej klinice. Przeniósł się na wieś, szukając ciszy po burzliwym rozstaniu w mieście. Wysoki, z jasnymi włosami i uśmiechem, który rozjaśniał nawet pochmurne dni, Filip szybko stał się tematem plotek. Przystojny ten nowy doktor, mówiły kobiety przy studni. Ale samotny, szkoda. Kacper spotkał go pierwszy raz, gdy Filip przyjechał obejrzeć chorą klacz w sąsiedniej zagrodzie. Dzień dobry, jestem Filip, przedstawił się, wyciągając rękę. Kacper uścisnął ją, czując dziwne ciepło. Słyszałem, że masz tu piękne konie. Może kiedyś pokażesz mi stajnię? Kacper kiwnął głową, nie wiedząc, co powiedzieć. Od tamtej pory Filip zaczął zaglądać częściej, pod pretekstem porad weterynaryjnych. Razem jeździli konno po polach, rozmawiali o zwierzętach, o życiu na wsi. Filip opowiadał o mieście, o podróżach, Kacper o dziadku i jego pasji do koni. Powoli rodziła się przyjaźń, a potem coś więcej. Pierwszy pocałunek zdarzył się wieczorem, pod gwiazdami, gdy wracali z długiej przejażdżki. Kacper drżał ze strachu, ale Filip objął go delikatnie. Nie boję się, wyszeptał Filip. A ty?
Kacper pokręcił głową. Po raz pierwszy czuł, że nie jest sam. Wsi nic nie zauważyli na początku. Kacper i Filip spotykali się dyskretnie, w stajni, na łąkach daleko od oczu sąsiadów. Ale plotki zaczęły krążyć. Ktoś widział ich razem zbyt często, ktoś inny zauważył spojrzenia. Coś z tym Kacprem nie tak, szeptano w sklepie. Zawsze sam, a teraz ten nowy z miasta. Śmiech, który kiedyś dotyczył stajni, teraz skierowany był w inną stronę. Kacper czuł presję. Chciał uciec, sprzedać wszystko i wyjechać, ale Filip go zatrzymał. Zostańmy. Razem damy radę, mówił. Zaczęli marzyć o przyszłości, o rozbudowie stajni, o szkółce jeździeckiej dla dzieci z okolicy, o życiu razem. Lato przyniosło zmiany. Filip pomógł Kacprowi hodowli, kupili nowe konie, zorganizowali pierwsze lekcje jazdy. Dzieci z wsi pokochały stajnię, rodzice zaczęli przynosić poczęstunki w podziękowaniu. Powoli, bardzo powoli, ludzie widzieli, że Kacper nie jest tym dziwakiem ze stajnią, ale kimś, kto tworzy coś dobrego. Ale prawdziwy przełom nadszedł jesienią. Jesień w Lipowej Górze paczniała dymem z kominów i opadającymi liśćmi. Kacper i Filip spędzali coraz więcej czasu razem, nie tylko w stajni. Wieczorami siedzieli przy kominku w małym domku, który Kacper odziedziczył po dziadku obok stajni, skromnym, ale ciepłym. Rozmawiali o marzeniach. Filip chciał otworzyć własną praktykę weterynaryjną na wsi, Kacper rozwinąć hodowlę i organizować obozy jeździeckie. Ich miłość rosła cicho, jak drzewa w lesie za wsią. Ale wieś nie spała. Plotki rosły. Pani Zofia z sklepu widziała ich trzymających się za ręce na polnej drodze. Ksiądz na kazaniu mówił o zagrożeniach współczesnego świata, patrząc znacząco w stronę Kacpra. Sąsiedzi, którzy kiedyś śmiali się ze stajni, teraz szeptali o tym nowym z miasta i dziwnym zachowaniu Kacpra. Jeden z nich, stary pan Jan, powiedział głośno na zebraniu sołeckim: co to się dzieje? Tradycja ginie. Kacper czuł ból. Nocami nie spał, zastanawiając się, czy nie lepiej wyjechać. Filip go pocieszał, nie jesteśmy sami. Są ludzie, którzy nas akceptują. Zobacz, ile dzieci przychodzi na lekcje jazdy. Ich rodzice widzą, że jesteśmy normalni. Rzeczywiście, zmiany następowały. Mała Ania z sąsiedztwa, która uwielbiała jednego z koni o imieniu Bursztyn, przynosiła rysunki dla pana Kacpra i pana Filipa. Jej mama, młoda wdowa, zaczęła pomagać w stajni, sprzątała, karmiła konie.
Dziękuję wam, mówiła. Moja córka wreszcie się uśmiecha. Zimą stajnia rozkwitła. Kacper i Filip zorganizowali kulig dla dzieci z wsi, sanki ciągnięte przez konie, ognisko, kiełbaski. Wszyscy przyszli, nawet ci, którzy szeptali. Śmiech dzieci zagłuszył plotki. Filip grał na gitarze kolendy, Kacper opowiadał historię o dziadku i jego koniach. Wiosną przyszła pierwsza otwarta konfrontacja. Na mszy wielkanocnej ksiądz znów mówił o ideologii, a po wyjściu z kościoła grupa mężczyzn zatrzymała Kacpra. Co ty tu robisz z tym miastowym? Pytali. Psujesz wieś. Kacper milczał, ale Filip stanął obok. Kochamy się. To wszystko. Wieść rozniosła się błyskawicznie. Część mieszkańców odwróciła się, nie przychodzili do stajni, unikali spojrzeń. Ale inni. Pani Zofia z sklepu powiedziała, miłość to miłość. Kacper zawsze był dobry. Młodzi rodzice bronili, dzięki nim nasze dzieci jeżdżą konno. Latem stajnia stała się miejscem spotkań. Filip otworzył gabinet weterynaryjny w starej części budynku, Kacper prowadził lekcje. Przyjeżdżali ludzie z dalszych wsi, na terapię z końmi, na przejażdżki. Powstała mała społeczność wokół stajni. Kacper i Filip postanowili zrobić krok dalej. W rocznicę pierwszego spotkania zorganizowali piknik dla wszystkich chętnych. Przyszło pół wsi. Były gry, konkursy jeździeckie, muzyka. Na koniec Kacper wziął mikrofon. Dziękuję wam. Ta stajnia była kiedyś powodem do śmiechu. Dziś jest naszym domem. I domem dla wielu z was. Filip dodał, kochamy tę wieś. I siebie nawzajem. Cisza. Potem oklaski nie od wszystkich, ale od wielu. Łzy w oczach Kacpra. Ale największe zaskoczenie czekało jesienią. Kolejna jesień przyniosła burzę. Plotki dotarły do mediów lokalnych, ktoś anonimowo napisał do gazety o gejach w stajni. Artykuł był sensacyjny. Skandal w Lipowej Górze, stajnia miejscem grzechu? Wieś podzieliła się na pół. Jedni bronili Kacpra i Filipa, inni żądali, by wyjechali. Ksiądz zorganizował spotkanie parafialne. Musimy chronić tradycję, mówił. Ale na spotkanie przyszli też obrońcy, rodzice dzieci z lekcji jazdy, pani Zofia, młodzi. Oni nikomu nie szkodzą, mówili. Pomagają. Sprawa trafiła wyżej, do urzędu gminy. Radni debatowali, czy wesprzeć stajnię dotacją na rozwój. Głosy były podzielone, ale większość przegłosowała tak. Zima była trudna. Bojkot części mieszkańców bolał, ale wsparcie rosło. Przyjeżdżali ludzie z miast na warsztaty, na jazdy. Stajnia stała się znana w internecie jako miejsce przyjazne wszystkim.
Wiosną Kacper i Filip postanowili walczyć o swoje. Pojechali do Warszawy na Paradę Równości, pierwszy raz otwarcie. Trzymali się za ręce wśród tysięcy ludzi. Wrócili silniejsi. Latem zorganizowali festiwal jeździecki z konkursami, pokazami, gośćmi z całej Polski. Przyszły setki osób, nawet z zagranicy. Media pisały pozytywnie, stajnia miłości w mazowieckiej wsi. Wieś zmieniała się. Dzieci pytały, dlaczego pan Kacper i pan Filip mieszkają razem jak mama i tata? Rodzice odpowiadali, bo się kochają. Jesienią Filip oświadczył się Kacprowi na łące, gdzie mieli pierwszy pocałunek. Pierścionek prosty, z grawerem konia. Kacper płakał ze szczęścia. Postanowili ślub cywilny za granicą, ale wesele w stajni. Zaprosili całą wieś. Reakcje były różne. Część odmówiła, ale wielu przyszło z ciekawości, z życzliwości. Przygotowania trwały miesiące. Stajnie udekorowali kwiatami, lampionami. Konie dostały nowe derki. Dzień ślubu nadszedł wiosną. Wiosenny dzień ślubu był słoneczny, jak z bajki. Stajnia w Lipowej Górze lśniła, udekorowana białymi kwiatami, girlandami, stołami pod gołym niebem. Konie patrzyły ciekawie z boksów. Gości było ponad sto, przyjaciele z miasta, nowi znajomi ze stajni i zaskakująco wielu z wsi. Kacper w eleganckim garniturze, Filip w podobnym, stali przed urzędnikiem przywiezionym z zagranicy, bo w Polsce ślub cywilny dla nich był niemożliwy, ale ceremonia symboliczna. Śluby przysięgi brzmiały prosto. Obiecuję ci miłość, wsparcie i wspólne życie, bez względu na wszystko. Goście płakali. Nawet ci, którzy kiedyś szeptali. Wesele było huczne, muzyka ludowa, tańce, kiełbaski z grilla, tort z figurkami koni. Dzieci jeździły na kucykach. Ale nie wszyscy przyjęli. Ksiądz nie przyszedł, część sąsiadów bojkotowała. Media lokalne pisały sensacyjnie, ale krajowe pozytywnie. Ślub, który zmienił wieś. Następnego dnia wieś huczała. Widzieliście? Było pięknie, mówili ci, co przyszli. Zmiany przyspieszyły. Młodzi zaczęli otwarcie mówić o akceptacji. Stajnia stała się miejscem warsztatów o tolerancji, delikatnie, przez konie. Lato przyniosło rozgłos. Reportaże w telewizji, od śmiechu do miłości, historia Kacpra i Filipa. Cała Polska mówiła o stajni w Lipowej Górze. Przyjeżdżali turyści, pary L G B T z miast, szukając nadziei. Kacper i Filip adoptowali psa, planowali więcej, może dziecko kiedyś, za granicą. Wieś nie stała się nagle rajem, ale krok po kroku, tak. Jesienią zorganizowali dni otwarte dla wszystkich. Zima kulig dla par. Wiosną nowe konie, nowe życie. Ich miłość stała się symbolem.
Rozgłos po ślubie był ogromny. Artykuły w gazetach, wywiady w radiu, nawet program telewizyjny o ich stajni. Wszyscy śmiali się ze stajni, a dziś to miejsce miłości, tytułowano. Cała Polska śledziła historię Kacpra i Filipa. Wieś Lipowa Góra stała się atrakcją. Przyjeżdżali dziennikarze, blogerzy, pary szukające inspiracji. Stajnia rozrosła się, nowe boksy, arena do skoków, pokoje gościnne. Kacper i Filip zatrudnili pomocników, młodych z wsi, którzy kiedyś unikali. Teraz pracowali razem, śmiali się. Akceptacja rosła. Pani Zofia w sklepie mówiła, to dobrzy chłopcy. Pomagają wszystkim. Kropka. Ksiądz złagodniał, nie mówił już o ideologii, skupił się na miłosierdziu. Młodzi zakładali rodziny, dzieci rosły widząc miłość Kacpra i Filipa jako normalność. Oni sami szczęśliwi. Jeździli konno codziennie, planowali podróż poślubną do Holandii. Lato, festiwal większy, z gwiazdami jeździeckimi. Jesień, nagroda za promocję wsi. Zima, świąteczne jarmarki w stajni. Wiosna, nowe życie, zdecydowali się na surogację za granicą. Wieś świętowała narodziny dziecka, chłopca o imieniu Jan, po dziadku Kacpra. Cała Polska mówiła, z tej stajni wyszło szczęście. Ich historia inspirowała, pary w małych miejscowościach nabierały odwagi. Lipowa Góra zmieniła się na zawsze. Miłość zwyciężyła. Lata mijały, a stajnia w Lipowej Górze stała się legendą. Kacper i Filip wychowywali syna Jana wśród koni, uczyli go jazdy, miłości do natury, szacunku do wszystkich ludzi. Jan rósł otwarty, dumny z dwóch tatusiów. Wieś rozkwitła, turystyka, agroturystyka, szkoły przyjeżdżały na zielone szkoły. Stajnia była centrum, terapie z końmi dla dzieci niepełnosprawnych, warsztaty dla par, obozy letnie. Cała Polska znała ich historię. Książki, filmy dokumentalne, nawet serial inspirowany. Ci, co kiedyś śmiali się ze stajni, dziś chlubili się, to u nas zaczęło się coś pięknego. Kacper i Filip starzeli się razem, siwi, ale szczęśliwi. Jeździli konno do końca. Ich miłość pokazała, że nawet w małej wsi możliwe jest szczęście, akceptacja, zmiana. Wszyscy, którzy śmiali się kiedyś, dziś podziwiali, jak stajnia stała się domem miłości, która poruszyła całą Polskę. I żyli szczęśliwie, inspirując innych.